Ale panorama Żiżkowa naprawdę zajebista. Katedra, wieża telewizyjna, bobasy Czarnego Dawida. No pięknie jest, pięknie. No więc to jest narodni, po, narodowy pomnik z grobem nieznanego żołnierza na Witkowie, na górze Witków. Wszystko już się stało jasne. No wybaczcie, drodzy słuchacze, że taki jestem nierozmowny dzisiaj. Znaczy dzisiaj, teraz. Ale po prostu no już nie mam sił tutaj. W kilka tysięcy stopni trzeba było pokonać. A niektórym wciąż jest mało. Ta dziewczyna na przykład jeszcze jogging tu uprawia. O Boże. I ostatnie ujęcie, już trochę oddech uspokojony. Na Żiżków księżyc. Pięknie się prezentuje. Księżyc w Czechach jest większy niż w Polsce. Flaga powiewa. Dumnie na, na najwyższym punkcie miasta. No geograficznie mówiąc, no bo wieża jest wyżej, tak, tam wiadomo. No i teraz zachód słońca nad Pragą czeską. Parę minut to potrwa. Góra. dwanaście sekund, bo patrzę na filmiku, widzę sekundy jak się nagrywają.